Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Lili, ależ tu widoki. Witam Cię i wracam już do domu, coś ugotować. A to mój pomocnik, Pan Gracy do nogi Bangacy, choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. <śmienny> Lili? Zaraz coś upichcimy. Masełko Zio. A! co my to jeszcze mamy? Da, la, la, la. Hmm. Ach, tak ty! Elfie łaką a, a co to? a nowy numer wieści mikołajowych lili? o a co to? cały artykuł o tobie w naszej gazecie a twoje zdjęcie na pierwszej stronie niesamowite zobaczmy co o tobie piszą ach tak Wiem, że jesteś ciepłą i troskliwą osobą. A tutaj twoje zdjęcie. Co ja tu widzę? Pięknie uśmiechnięta, mała księżniczka. Napisali też, że podobno czasami za późno chodzisz spać. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych Może coś o nie Zobaczmy O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających ciebie bliskich Poznajesz Mama Oraz tata Och, jak oni cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na twój temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu długie on naszym gościu. O, czy to właśnie tego szuka? Zobaczę. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. Ale o tym może innym razem. Lili, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy. Lili, masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz uczyć się nowych rzeczy. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pomagasz innym. Wiem też, że jesteś piękną księżniczką. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla Ciebie. Nie bój się próbować nowych rzeczy. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest Twoje zdjęcie, co znaczy, że jesteś na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Twój prezent to niespodzianka. Elfy chcą cię zaskoczyć. U sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszysz. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napisać. O, a co to za dym, ha? Hmm. Czyżby to były moje pierniczki? Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Coś aj, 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 aj. się porobiło. Nie wiem, co jest z Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to co potrafię najlepiej, zacznę rozwozić prezenty, tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane elwy, gotowe na podróż? A, idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy li. Nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika. Dobrze sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do ciebie trafię. Ruszajmy! Cała brzód, Rudol! I Zaraz, zaraz! Czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegoził, O, a co to? Pasażer na kapel? To jest uratowany. Aha, bez Now is the season to be jolly. <energetic Hol silos of expression> <languishes>